Panowie! Adam Reszka, student matematyki, zgadza się? Czy był pan obecny na miejscu zbrodni?
Ale jakiej zbrodni? To faktycznie jest zbrodnia. Sama chemia i puste kalorie.
Nie wydaje się pan zdziwiony.
Może dlatego, że przerabiamy to średnio raz w tygodniu, Rafał.
Może nie musielibyśmy tego przerabiać, gdyby nie twoje dziwne nawyki żywieniowe.
Ale jakie nawyki?
Jezus Maria, już wszyscy doskonale wiedzą, że najpierw lejesz mleko, a potem spiesz płatki.
No, ale co to ma w ogóle wspólnego?
To, że nie można ci ufać, Adam.
Rafał, tłumaczyłem ci już tyle razy. Po prostu w takiej konfiguracji płatki są bardziej kruche.
Najpierw kruche płatki, a potem kruchy kręgosłup moralny i kradzież jedzenia.
Tylko że ja dzisiaj na śniadanie jadłem parówki.
Aha, to okej. Roman Suchy. Kim jest klimatolog?
Sam nie wiem. W sumie na początku brzmiało fajnie, tylko później okazało się, że nie chodzi o badanie atmosfery na imprezach.
No dobra, ale konkrety. Czy kojarzysz to miejsce?
A, Łazienki Królewskie tu u nas w Warszawie. Biegałem tam dzisiaj.
Aha, <laughs> czyli uciekałeś. Pytanie przed czym? Odpowiedzialnością czy wyrzutami sumienia?
Co? Ja jednak nie do końca rozumiem.
A może po prostu bałeś się, że odkryję, co zrobiłeś?
Ale co takiego zrobiłem?
Zjadłeś moje śniadanie! To nie była twoja zupa, Roman, ona była moja!
O czym ty w ogóle mówisz? Jaka zupa?
Chiński kurczak.
Ile my się znamy, Rafał, co? Przecież wiesz, że jestem wegetarianinem.
Daniel Łoś. Student drugiego roku weterynarii.
Zgadza się.
Ja już wszystko wiem.
Kto ci powiedział?
Rozmawiałem z chłopakami. <laughs> Wszystko mi powiedzieli.
Jezu, Rafał, przepraszam. To zdarzyło się tak szybko, ja nie chciałem. Jechałem z Romanem samochodem, było ciemno, zagadaliśmy się, no i coś potrąciliśmy. Na początku myślałem, że to jakiś Daniel.
Jaki Daniel?
Taki łoś, no, ale potem okazało się, że to była ona, no. Od razu ci chciałem powiedzieć, no i mówię do Romana, Boże, przecież on nas zabije, wezwijmy jakieś pogotowie, karetkę. Ale on na to, przestań tyle gadać i łap za łopatę, no. I złapałem.
Ale o czym ty mówisz? Co tam było?
No, to był twój pies, Wrotka.
Kropka?
No dobra, to ja idę pobiegać.